Manko gołąbeczki. Oskoła ściągnięta, musiałem do plastiku przelać, wczoraj była brzydka pogoda. A i z mamą jechałem i mówię, nie zajeżdżam na działkę, dzisiaj już pełna butla była. Jadę do domu, przyleję to do słoika, bo w plastiku nie może być. Tam mi się ściąga do butelki szklanej. Urszula, oczywiście Urszula, taki ma nick, komentarz, chyba Darek ma na imię, kiedyś się tam przedstawiał, ale wiadomo, jak ktoś się nazywa Urszula na YouTubie, to ciężko zapamiętać tylu mam widzów, który mi tam pisze. Powiedział, że bardzo mam sentyment do tej działki. No jak można nie mieć sentymentu do tej działki? Zobaczcie. Dom stoi, zaraz będzie kurde dach. Zresztą każdy dąży do tego, żeby mieć domek, żeby mieć jakąś tam rodzinkę, kawałek swojego placu. Coś pięknego. Tak, Dareczku, jeżeli to Darek czy Andrzej? Darek chyba. No i co? No i dzięki temu domowi dużo się wydarzyło. I poznałem cudownych ludzi też. Słuchajcie, ja musiałem stąd po prostu zwolnić pierwszą ekipę, która mi przyszła budować po pierwszym dniu pracy, że tak powiem. To była to jakaś była to trauma. Weź do chłopa, powiedz, panie, pan nie będziesz mi robił, bo mi się to nie podoba od samego początku, co pan robi. No ale fart taki w życiu też jest, że zajechałem po drodze do Roberta, to przez przypadek. Gołębiarza, gołębiarze trzymamy się razem. I mi tutaj polecił od razu ekipę. Sam potem na tym dachu robił, pracował. Tu przy budowie też pracował. I od tamtej pory trzymamy, że tak powiem, sztamę. I zaraz u Roberta będziemy, kurde, tańczyć na weselichu. Pozdrawiam, Robciu. No, jeszcze troszeczkę. Coś się porobi, coś się porobi, coś tutaj się podłubie. Będę miał wolne później. <clears throat> W kwietniu będę miał dużo wolnego w sumie. Ja sobie tam porobię. Jadę do domu teraz tą pocztową wypuścić. Oczywiście właściciel się raczej nie znalazł, ale dostałem teraz komentarz, jak jechałem z pracy, że tam jakiś napisał ktoś, nie pamiętam tego niku, bo macie dziwne te niki, ja mam Tomili, taki prostszy bardziej, że wczoraj czy przedwczoraj wypuściłem gdzieś w Warszawie, coś tam też przyleciała do niego, chyba nie wiem, czy to może aż tak mi napisał, ale no ale to... A wczoraj od razu jak wrzuciłem film tego shorta, to też mi ktoś napisał, że ten gołąb był u niego wraz do pawików, czyli gołąb zwiedzający. A ja znalazłem w internecie, że to jest gołąb jakiegoś Pawła czy Piotra Bugały, czy coś takiego. Nie wiem.
Z Gaszowic? Żartuję, przecież znamy, kurde, Bugałę, G, J, G, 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 coś tam. Jet, kurde, Bugała, coś tam. Gdybym takiego złapał, to bym był bogaty. No żartuję, przecież ja to... Gołąb nie ma pocztowy napisany skąd, dlaczego. Znaczy skąd jest, ma po tych numerach, ale... No ludzie. Co roku trzeba po prostu na ten temat wchodzić. No bo tam na tym TikToku zacząłem już coś nagrywać i oczywiście, a jakie gołębie łapiesz? No napisałem wszystkie. Pocztowe też. Jak to można pocztowe złapać, pewnie by było zaraz coś takiego, ale już nie było do tego. Z tymi pocztowymi to mamy wiecznie problemy, że jesteśmy złodziejami, ale jak już złapiesz tego pocztowego, złapiesz, ja nie mówię, że wszedł, bo tam jak wszedł, to mówią hodowcy. Gołębiarze mówią, złapałem pocztowego w las, centralnie w siatkę. No i walczę o to dobre imię, żeby tam nas od złodziejów nie wyzywali, bo i tak nikt od tego gołębia nie odbierze, i tak, a tak to może znajdzie nowy dom. Ja bym powiedział bardziej, że my <laughs> znajdujemy im nowe domy, do adopcji je przekazujemy dalej. Nawet za tą piątkę na targu, jak ktoś tam jakiś stary dziadek trzyma. Mnie to w ogóle nie razi coś takiego. A coś tam ktoś też napisał, że jakby był mistrz, to byś na pewno go tam nie wiem, przytrzymał, czy coś takiego. Jakby był mistrz, to by do mnie nie wszedł. Jedziemy go wypuścić. Już tutaj sąsiad z działki zaczyna ganiać, proszę państwa. Patrzcie. Już pędzi, ma tego 15:12. Nie wiem, to 200 metrów, czy tam 300 jest do niego, 200. Jasne, żałobniki, on też na dwie tury gania, zobaczcie. A tu obok, kurde, taki jest taki to, też siatkę ma, ale boi się do ściny ganiać. Pędzi, szmata w górze. <laughs> Krymki, proszę państwa. Siedzą na jajeczkach, bociany się gonią na jajeczkach. Zaraz, zaraz wam coś powiem, co tu się kurde dzieje. No ja naprawdę jestem w szoku. Patrzcie. Nie tu. Nie tu. 4 jajka. 3 jajka. 3 jajka. To w ogóle młode są jeszcze jakieś, patrzcie. Nie nakarmione, bo im za bardzo dużo, nie za dużo jeść im dałem. Polatajcie, polatajcie. Dzisiaj pogoda piękna jest, ciepło. Krymek, żółty samiec. Też zaczął się podrywać do nich.
Zaraz zginie. Ojej, jak się prują w górę. Ona tu dołem jest. A on tam wyżej. Masz już młode, zobaczcie, perłowe nawet. Ja to zaraz to powyganiam. O, masz, zobaczcie, gdzie krymek jest, tam masz. Albo wygonię, albo będę latał. Darek tam gwizdże. To nie Darek gwizdże, ktoś gwizdże. Kto to gwizdże? I to tylko tutaj to patrzę na te krymki, żeby one tutaj nie odleciały. Chociaż te żółte, jak to jajek nie będą niosły, to nie zależy mi na nich. Idę im dam jeść i pić. I niech karmią młode. I zaraz złapię tą pocztowę gdzieś rowerem ją wywiozę, bo do braciaka jeszcze może zdążę na działeczkę. Zawsze te parę sztuk przechodzi budę, zobaczcie. Nie chce mi się wieść. Nie chcę leci. Kurde, tylko że murzynka to może wyskoczyć. I ona już u mnie na noc nie zostanie. I tak już jest późno, 16. Zaraz samce wygonią. Pomogłem jej. O, nabiera tempa. I to ona nie jest potrzebna. O! Odchodzi, ale szybka jest. Jak rakieta.
Klepie. No masz, chyba nie odleci. Co? Nie pójdzie. Gołębie się jej boją. Zobaczcie, uciekają, myślą, że to jastrząb. Nie, nie ma chęci. Będzie trzeba ją jutro w Warszawie wypuścić. No, gdzieś tu była. Nie usiadła. Chyba. Tu gdzieś za domem jest. Ta, lata tutaj. Widzę po cieniu, że tu się kręci. O, tutaj jest. Jak przecinak. Dawaj, Robert, po te Budapeszty, bo one już się na jajka ganiają, zobacz. No i co z tego, jak jajek nie niesie? Podłożyłem im jajka. Nie ma, poleciała gdzieś pocztowa. Chodziła, chodziła, gdzieś poleciała. Sąsiedzi złapią, którzy. <laughs> To na bajerę. Żałobniki poparzyłem. Mam nadzieję, że w końcu mi się udało. Łomżyńskiego tego samczyka, co miała być samiczka. Nie ciebie wołam. O, jest tam na tym siedzi. Perłowe też wrzuciłem i też je dzisiaj wypuściłem. Nie wiem, czy tam się akurat nie znalazły. Takie z różowymi obrączkami. Chyba najładniejsza para młodych by była. W klatce, w kotłowni para. Jak zawsze. A wypuścisz. O, żałobniki tu się ganiają. Zobacz, ganiają, ganiają. Ładne żałobniki. To jest najładniejsza para moich żałobników by była. Z tamtego roku samica. I on z Wyszkowa z targu od kolegi wziąłem go tak wtedy. Mówi, że to samica, a to jednak samiec był. Sam nie wiedział. <laughs> A tu perłowy grochowaty, ten leń taki, co kiedyś był młody, on po drzewach latał. Ale mówię, no szkoda takiego gołębia wynieść. On taki ostatni młody. I to jeszcze samiec się zrobił, panowie to i panie, no to już jest wielki sukces. No i dobrze, że go zostawiłem, bo jest. Nie ma. Pocztowa gdzieś poleciała na szczęście. No jest, bo zaraz w komentarzu wypuściłeś się, żeby ci tu zostały. Nie chcę takich siwych. Ja się cieszę, że tych swoich nie mam, tu żadnego siwego nie będzie. Chociaż widzę po pocztowych, że tam się wykluwają i dużo jest łaciatych. Dużo jest łaciatych. Takich. No niektórzy lubią te łaciate, no zobaczymy. Łaciate od razu będą do sprzedania, te pocztowe. Po dwie dyszki. No ja to muszę trzymać tak teraz, takiego mówię, same białe, żeby to po prostu dużo nie mieć tych gołębi. No. Białe potrzebne na ślub. I tyle po prostu. I się obcych nie widać, proszę Państwa, przy piątku. Bociany są. Lecą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie ruszają skrzydłami. Ale się cieszę, że ta wiosna jest, o Jezu. Szybko ta zima minęła, wam tak powiem. Ciepła była tak naprawdę. O. Nie wiem, czy ciemne, właśnie teraz ich nie wypuszczałem, jak byłem w robocie, bo mówię, to seduki poobierają, jakieś półki sobie ogarną, bo tak to jak wypuszczone, to siedzą cały czas. I myślą, dobijają się do pocztowych. No. No najważniejsze, jakie zdrowie już doszło do siebie. O. Żałobnik je szuka, no to młody samiec też. To taki będzie, przynajmniej będzie za nią latał, no. Najgorsze to te stare samce, jak zaparzysz, to one są, jak wypuścisz, to one nie pilnują się tych samic. A młody samczyk to teraz się muszę wypuścić. Bo się chyba zaparzyły też w końcu. A jeszcze wam powiem, że jest bardzo dużo gołębi <laughs> niesparzonych. Tych samców, tych kurde pedałów jest tyle, że ja nie wiem. I tu perłóweczki jakieś są i perłowe nawet samce widziałem, że tam były jakieś też się nie parzą, kurde, nie wiem. Muszę im obrączki pozakładać jakieś, żeby po prostu wiedzieć, który to jest nie od pary, bo jak schowam od pary, to nie będzie dobrze. A trochę ich jest, ciężko je ogarnąć tak naprawdę.
Te żałobniki. Fajne, fajne. Dobrana para takich. Adam, zobacz, perłowy dostał wicherka, ale już mi przechodzi, już dolatuje do duka i nawet już jajka mają. A jak tam te moje łapciate? Są? <laughs> Zniosła jajeczka, młoda samica. O, perłowe też się znalazły, tam są. Wylot grochowaty i wylotka tegoroczna. Ale one szukają, muszę je zamknąć chyba pod siatkę teraz wszystko, bo one szukają tej dziury. Kotłowni znaczy się. Zaglądają, tam będą szukały. Bocianka jajko zniosła znowu. Zobaczymy. No teraz gniazdo zbudował. I jakoś to wygląda. No i usiadła, siedzi tam. Na samym dole. Znaczy na samym dole. Na drugim. O, tu mam taką, zobaczcie, perłóweczkę grochowatą jeszcze. Bez pary. Zaraz będzie w parze z czarnym. Tu się tłuką. A tu jakieś jasne się parzą też. Ej, ty, on się z tą sparzył? Z tą grochowatą zwykłą? Tu coś się chowało za tym. 5 młodych perłowych wychodzi. No to taka mizeria, tam dwa chyba tylko takie są. Bardziej bystre. Albo już nie ma może jednego. Perłowiaki. Jaki będzie ten rok? Zaczął się w miarę szybko, poniosły jajka. Teraz jest troszkę gorzej. Znaczy później było troszkę gorzej, no teraz już znowu ciepło się zrobiło. Coś tam zaczęły znosić. No i aby tak do końca. Jak widzicie, sól stoi. Chętnych do soli jedna sztuka. No, idzie druga. No nie pobierają, ale ja tego nie rozwalałem i tak trochę to wodą podlewałem czy czymś i zawsze jakoś się kruszy. Ty, jakie mam wesołe samce widzę tutaj. Dwa łomżyńskie. Mam jedną parę młodych łomżyńskich. Reszta w ogóle nie poparzona. I jeden samiec się ze zwykłą zaparzył, tam jajka mają.
Parzenie w tym roku uważam za bardzo złe. <laughs> Bocianka w ogóle nie jest w parze. No ty z czym się zaparzyłeś? Zauważyłem też, że jak zniosą jakieś jajka pary i te mocne samce, takie ciemne czy coś, to od razu biorą sobie kolejne samice i się potem tłuką w tych gniazdach. Te jajka wywalają. O, stara ciemna jajka zniosła. Tu jest fajna para. No, zobaczymy, jak to będzie. Będę kończył jutro do roboty, jutro 116. 10 godzin, cały dzień w robocie. No wyszwance jajek nie zniosłem. A, patrzcie, jest. Gniazda frajer nie zrobił, ale jajeczko jest. No to tym cudownym akcentem kończę na dziś. Trzymajcie się, cześć i miłego weekendu wam życzę.